Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Dzisiaj misja pod tytułem Ballasi. Napad na komisariat. Okej, jest komisariat. I tak może na początku Wam przypomnę, że jak pamiętacie, ja mam fanpage'a i w końcu go jakby tak reaktywuję. Jest to misja od autora Dawida Prackiego. Mietek występuje jakiś? No jasne. Wsiadajcie do Majstika. No i tak jak mówi Wait. San Andreas jest tak zgliczowane na mojej karcie graficznej, że muszę grać na low, ponieważ jak będę grał na high, to będę miał gdzieś tak spadki FPS-ów do 40 klatek. Tak. Gdzie mam jechać? Na komisariat? Nie przeczytałem. A niestety tutaj znowu te checkpointy są niewidzialne. Róbcie widzialne checkpointy, bo takie niewidzialne nie są fajne. Tak, no, zagapię się i będę opowiadał i zapomnę zobaczyć dialog. Ale wydaje mi się, że chyba musimy jechać na komisariat. Czy tutaj będzie checkpoint? Jest checkpoint, dobra. No i tak jak mówiłem z tym fanpage'em, polecam wam go zalajkować, bo no, reaktywuję go. Będą jakieś najświeższe informacje. I co teraz? Wchodzimy do środka, a co? Ręce do góry. Brzuch wciągnięty. Ciszej, bo cię zabiją. <laughs> Okej. O Jezu! Jezu, przestanę gangsterzy głupi. Co do? Bagufix. Posrane. No nie, no naprawdę. Wow, co się stało z postacią? Dawid. Jak mam sobie poradzić, skoro miałem pół HP i oni mają shotguna i mają dużo życia? Ech, ta sama akcja, co była z coś tam Melinow. Jak to się nazywała tamta misja dolarka ostatnio? Też było posrane, bo za dużo było... No za dużo mieli życia. No i popatrzę, jak mogłem go za... O, fuck. No to teraz jeszcze gorzej. Nie, dobra. Jednak go nie zabiłem. Jezu. No i teraz nie mam w ogóle... Zabite? Nie. Tak go będziemy zabijać. <laughs> No niestety. Podmieniłem sobie. Po zabiciu policji uciekajcie garażem. Tylko tyle?
Tylko tyle? Tylko tyle policji? What? Co tu się dzieje? Mietek. O ile to ja jestem Mietek, wbijaj tutaj do auta. Wbijaj. Ban FM. Uciekamy. O ile nam się uda. Popatrzcie, już mi się tutaj dymi auto. Gonią mnie? No, gonią mnie. Ledwo co jadę, nie? <laughs> No kurde, gonią mnie. O, fuck. Tym się autem nie da jeździć. Jak się ma rozwalone koła albo opony. No, opony bardziej. Szwankują mi tutaj opony. Jakby to było GTA 5, to bym wsadził kuloodporne opony, a tak tutaj nie ma kuloodpornych opon niestety. Dobra, wydaje mi się, że udało nam się. Niestety musiałem użyć tego kodu BUGUWIX, bo uwierzcie mi, bym nie przeszedł tej misji. No i misja wykonana, więc oceniajcie w komentarzach misję Dawida. A ja lecę nagrywać kolejne odcinki z Dyą, bo jestem niestety dalej do tyłu. Tak, do tyłu. Ale mam w końcu ferie, więc no, lecimy z odcinkami mocno, więc siemaneczko, elwa, trzymajcie się.